Witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie, z tej strony Antypa20. Witam wszystkich i zapraszam na kolejny odcinek od milionera do pro playera. Jak widzicie, już mam 117 milionów. Pootwierałem trochę paczek i trochę posprzedawałem piłkarzy. Dzisiaj pootwieramy paczki, o Varane. I zobaczymy, co nam dropnie. Może jakiś toc. I w wolnym czasie dzisiaj rano mamy Higuain, Ter Stegen, Desai i na rynku jest ten Wendel i Jalitas. Nie wiem, jak się go wymawia, ale wycofam go z rynku, ponieważ oni są za... Nie będę ich sprzedawał. To są moje tocy. Riyad Mahrez też. I mamy dwie paczki, 88+ z drafta. Zobaczymy, co dropnie. No nic. 87 już mam lepsze. Bo tu Tockim Pembe. A dzisiaj porobimy drafty i potwieramy paczki i zrobimy jedno SBC. O jakiegoś zawodnika. Startujemy z Ronaldo. Fajny, fajny. Griezmann. Super. Parejo. Granero i nieważne. Five Dragons. Pozdrawiam. Subskrybujcie kanał. I tak. I na bramce jest Loris. Czy bierzemy Handanowicza? Nie, Handanowicz. Weźmiemy go. Hernandez. De Gea. Lopez. I mamy 193. Super. Chciałem kliknąć tego. Okej, mamy już ile? Cztery karty tych YouTube. Ja to nazywam karty YouTube. Griezmann. I Rodrigo wejdzie za Suareza. Dobra. Kolejny będzie ten. Cazorla. Walker. De Bruyne lub ten. Lecimy De Bruyne. Dobra. Bierzemy Bonucci. Czy nie? Nie, weźmy Kante. Kante się połączy z tym, ale on jest lepszy. Alaba. 196 możemy zrobić? Chyba nie.
Dobra. No 194 jest. Ładnie, ładnie. No, a teraz zrobię sobie mecz online. No, o, jest jakiś balonu 1. Dobra, no niezły skład ma. I 194, 50 do 50%. Ciekawe, kto wygra, pewnie on. Bo ja często przegrywam w tej FIFA drafty, a mi lepiej siadają. O, wygrałem. Nice. Okej. Nie chcę nam wyszukać. No to zaraz zrobimy. I otworzymy 5 paczek, 87 i 2 ikony. Zobaczymy, czy coś nam dropnie. Lewandowski. Druga paczka. Hernandez. Bale. Crouch i ostatni Aguero. Nice. I tak wszystko Quixel. Ikona, Crespo i ostatnia paczka Bergkamp. Kramp. Nie wiem, jak się on wymawia. No, czekamy na przeciwnika. O, jest Luxuriorus Leo 60 coś tam 641. Nie wiem. A co to jest za 161? A my strzelamy Ronaldo w pierwszej, trzeciej minucie i jest 1-1, 2-1. Ale będzie może 2-2. 4-2 chyba. 4-1 więcej. Półfinał. Czy wygramy półfinał? Jak wygramy, to mamy gwarantowaną paczkę z dwoma totsami. No dobra, czyli teraz za wygrany mecz otworzymy 3 paczki ikon i 2,85 Zanetti. Tylko ja chcę Brazylię. Brazylia lub Argentyna. No na przykład takiej Anglii nie chcę. Dobra. No i Francja. Desai. Teraz dwie paczki. Chciałbym zobaczyć Brazylię? Argentyna. Crespo. Chociaż 90, nie? A tutaj chcę Argentynę, no ale nie będę. Dobra, aktualny draft. W półfinał. Czy będziemy mieć trzeciego wina? Piorunolowski. No ładny skład. 190, a ja 194, ale zawsze mam tak, że właśnie 190 wygra. 0,2.
Ja w to nie wierzę. Po prostu ta gra jest taka nie fair. No ale to jest dla was. Dogefoot. Macie lepszy o wiele skład, ale nie macie, ale nie wygracie czy tak, czy siak. No to zrobimy w końcu pierwszy turniej może. Dodajemy nasz skład. Okej. Okej, mamy to. Mamy na ataku solidny atak. Teraz jest on, Vieira i ktoś jeszcze był. Rijkaard. Nesta, Kompany, Wendel. A to był chyba Kimi i na bramce Ter Stegen. Ale mieliśmy inaczej. Chyba mieliśmy tutaj Hummelsa i zamienimy go z tym. I za Davido Silva wejdzie Thiago Alcantara. To jest nasze 193. No to zaczynamy turniej. Teraz sobie poczekamy jeszcze. I ops, otworzymy sobie jeszcze paczki. 87 plus. Kante. Ikona Schmeichel. Dobra, zobaczmy, czy już nam znalazło wszystkich. Daleko nie zajdziemy tym turniejem, nie? No ale dobra, coś. No co robić, nie? Najpierw muszę tu są karta, co? A dobra. SBC zrobimy o... O kogo by tu zrobić? Iniesta? A co on tam ma? 85, 84 for country, for club. Germany Schalke. Nie, ja chcę turniej zagrać. No dobra, to pootwieramy jeszcze paczki. Ile jest? O, Jezu, 8 minut. Nesta nie. Zanetti nie. Trzecia ikony pod rząd Nesta. Trzy ikony pod rząd, lol. Ale żaden toc. O, Lukaku. Ale sprzedaję tak. I żadnego totsa nie można trafić. Jak tak można?
I Ferdinando. To co się otwierałem. Coutinho. A właśnie Wendel za 5. A ty polecisz za 30. Boom. Już trochę tych kart mam. Jak jeszcze miałem stare konto... O Boże, ile brązów. Jak jeszcze miałem stare konto, to... Jak miałem stare konto, to pamiętam, że miałem prawie 1 bilion i każdą kartę, która była w grze, która jest w grze. Znaczy, jak jeszcze nie było tych 102 rating, nie? To miałem normalnie wszystko. I oprócz misji, bo misji nie robiłem. A miałem każdego totsa, toty miałem każdego. Dużo kart dodali nowych, więc ja nie jestem teraz taki zaopatrzony w to. Ale dużo kart miałem, serio. Zobaczmy sobie jakieś misje może. Inne misje. Zobaczmy misję Bielika. 250 paczek, wygraj sapera, zagraj 20, zagraj w karne 20 razy. Sapera nie umiem grać. Lewandowski, wygraj draft, wygraj 3 razy turniej, paczki. Urbix, buduj draft 195. Ale to Urbixa najłatwiej. I Roma Rum, nie. Znaleźli już ten turniej? Jedną osobę dodali. Super. Ja tutaj mam paczek. No nie otwieram ich. Po co? Royce. Coutinho. O Jezu, nic. Nic, a nic. Ja chcę tu niebieskie zobaczyć. Dziękuję. Hiszpania. David Silva! Jej! Ale się cieszę. Mój uśmiech normalnie podbija.
I za tego Dybale 97 chciałbym mieć. A zobaczmy, ile kosztuje. 40 milionów. Kupić? Nie wiem, Neymar ile? 45. Nie wiem, czy go kupić, czy nie, już nie wiem. Messi 5 milionów? Co? To chodź, Messi, chodź. Sprzedajemy tego Griezmanna. Po ile Griezmann chodzi? 44. Griezmann, Griezmann, Griezmann. Wystawimy cię za 24 350. No dobra. No i no to wchodzi do składu Messi. I ma od razu zgranie jeszcze z Dybalą. Jeszcze z każdym ma. Bo ten Argentyna oni są, więc argentyński atak. Super. Mam nadzieję, że każdemu się podoba nowe intro. Robiłem troszkę mi się narobiłem to intro, więc mam nadzieję, że wam się chociaż one podoba. Nie no, wymagania, dowolni gracze, Spanish. Tylko muszą być z hiszpańskiej ligi, dobra, nie. No dobra, patrzymy paczki. Może będziemy mieć farta i trafimy Dybalę. Dobra, dawajcie, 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 dawajcie. Karim Benzema. Bez zęba. Hummels. No, nie obchodzi mnie to. Begović 92. Uff. Podwójnie. Jeszcze jeden Begović? Nie, Alves. No nie, no. Dawać, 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 dawać. To te... O, to nie, chciałem to nie. Co Harry Kane to ty? Ja nie mogę. <laughs> Powiedziałem, dajcie toty, no to mamy to. Mamy toty. Ha. Nie chciałem, ja chcę coś innego, ile chodzi. 39 milionów, dobra. Poleci za 21. 350, 21, 350. Ja cię. O, Wendell się sprzedał. Mam nadzieję, że oni też się sprzedają niedługo. Sprzedadzą. Pardon. No, ale dodajcie mi coś dobrego. Ja nie wiem, czemu cały czas te no informy cały czas mnie męczą. Tots, dziękuję. Van Dijk.
Delete! Uuu! Delete. Skasujmy to. Dobra. Nie. Lej. 19 milionów. O, znaczy nie będę go używał, więc zrobię 12, 220. 2, 2, 2, 2. Wszystko, prawie wszystko dwójka. No i zaraz kończymy. Jeszcze otworzymy paczki. Kompany, następna. Poproszę coś dobrego, nie inform. Jest TOC! TOC! Portugalia. Nie, nie. Delete? Nie. Delete, tak. Cały czas mi się ten guzik delete mi się włącza w głowie. Werner, nie. Gajan, dziękuję. TOC Marcelo! Ta Marcelo, no. Znaczy, to był Marcelo, tylko że taki inny Marcelo. Francuski Marcelo. Marcelo. Czy Wendell. Luis. Ha! Zobaczę, czy mi jest przydatny. On będzie... Nie! Naprawdę Maradona! Nie, czemu pominąłem to? <laughs> Chodź tu, Maradona. Ale za Kompanego to mi się nie wiem, czy opłaca go wstawić. I Luis. O, to też tak jest. No dobra. Dziękuję za oglądanie, łapkujcie, subskrybujcie, komentujcie, jeśli chcecie więcej. Na razie, cześć, strzała!